Które były reprezentowane w ogólnopolskim turnieju piłkarskim Ochotniczych Straży Pożarnych. Na boisko w Gąsawie wszyscy też wbiegali na ochotnika. A z dumą możemy poinformować, że najlepszymi strażakami piłkarzami zostali ochotnicy z Gorczenicy w Kujawsko-Pomorskiem.
Praca strażaka, tak samo jak, jak um, gra w bramce, wymaga pełnej koncentracji i poświęcenia.
Moim marzeniem jest umiędzynarodowienie tego turnieju. Ażeby oprócz tych szesnastu województw wszystkich startowały drużyny, z którymi na przykład z naszego województwa ochotnicze straże pożarne w Austrii, w Niemczech współpracują.
Na piłkarzy z małej miejscowości Gorczenica pod Brodnicą nie było mocnych. W finale pokonali oni ochotników z Małopolski, a brązowe medale zdobyła O S P z Hajczyn w Łódzkiem. Hala w Gąsawie przez dwa dni była areną piłkarskich emocji. Momentami było gorąco, ale jak relacjonuje Hubert Malinowski, obyło się bez pożaru. A my teraz kończymy. Za chwilę informacje o pogodzie.